No niestety, moi drodzy, jak na razie niepowodzenie za niepowodzeniem. Arno jest całkowicie bez umiejętności. Dobra. Gdzieś tu mamy skrzyneczkę. Ale gdzie ta skrzyneczka jest? A tam jest w tym pomieszczeniu. Dobrze, nie przeszkadzajcie sobie. Co to za pomieszczenie takie tajemnicze? A jest skrzyneczka. Mogę ją opróżnić, czy znowu jakieś zadanie będzie z tym związane? No, czy warto tej fatygi? A, trzysta franków. No, to się nawet opłacało. Dobra. Co my tu mamy? Muszę uważać, bo widzę, że Arno jest bardzo nadpobudliwy. Gdzieś tu skrzyneczka jest. Tak, tu okna wszędzie pozamykane. To zejdziemy na dół. No i co? Skrzynka jest pode mną. Sabotujemy dzwon. Nie wiem po co, ale jak sabotować, to sabotować. Oj, widzę, że tu mamy schody, ale gdzie te schody są? Gdzieś tutaj. No chłopie, po ziemi chodź, a nie skakaj. Aha, schody są z drugiej strony. Tutaj nie ma wyjścia.
Il doit se prendre pour un bélier.
No i gdzie te... A, są schody.
Co to tu jest? Jakaś trupiarnia. Ofiary chyba chorób. Może wojen.
Retenez, citoyens! Une trahison n'est permise. La liberté est interdite.
Ile? Kasy wpada? pięćset franków.
Pour des crimes?
Co oni dyskutują? Ojejciu, jak go obkładają.
Que nous réservons aux traîtres.
Dobra, tu widzimy gdzieś kokardę. Kokardka, kokardka. Gdzie ta kokardka? A kokardka będzie akurat nad głową. Pech tak chciał. Dobrze, o jak już tu jesteśmy, to obejdźmy te lochy.
Nos hôtes ne sont pas très regardants. Et la petite Héloïse, que devient-elle?
To jest sklep, prawda? A tam co tam jest? Co to jest? Jakaś nowa ikona? Graj teraz w trybie współpracy. No jeszcze nie, jeszcze za wcześnie na to. Jeszcze jestem za młody na to.
Bonjour, soyez le bienvenu.
No dobrze, pokaż co tam masz. <coughs> Zobaczymy w pierwszej kolejności na umiejętności. No dobrze, walkę wręcz to tutaj nic nie zmienimy w walce wręcz, bo nie mam ukończonych misji. Ale co mogę zrobić? To mogę kupić?
No dobrze. No ale dlaczego nie mogę kupić? W czym problem? No dobrze. Tego też nie mogę kupić. Niewidzialność. Aha, nie mogę kupić, bo ja już to kupiłem przecież. Prawda? Czy nie? Nie, to jest dostępne. To kupiłem. Zdrowie. Muszę ukończyć drugą sekwencję. Dobra.
Qu'est-ce qui a causé tout ça?
Dobrze, ja powrócę do celu głównego, do misji głównej. Tylko gdzie ta misja główna jest? Gdzieś mi się zapodziała. A może zajmijmy się najpierw tą kokardką.
Oh, encore une mort imméritée.
Gdzie ta kokardka jest? A, jest tam, dobra. Czyli ja muszę wdrapić się na ten słup, czy nie? Dlaczego? W czym problem? A jest dzwon alarmowy, już go likwidujemy. Sabotujemy. I jeszcze dzwon alarmowy. Dobra, bo już tak będę latał za wszystkim, a zapomnę o tej kokardzie. Co ja mam zrobić? Gdzie ta kokarda była? Tutaj. Dobra, i tutaj muszę się wdrapać na budynek. Chyba tak, czy nie? Tak, czy nie? Chyba tak. Spróbujemy.
No i co, skoczę czy nie? Jest, super. Dobra, no to mistrzu, po, po kokardę. Zawiążę sobie kokardkę. Jest, kokarda jest moja. Jedna z piętnastu. Niemożliwe, no przecież już jakieś kokardy zbierałem. Wiecie co? Zakradniemy się tu. Hop. Aha, tylko że ja tu już byłem.
Bien Gironde, ces temps-ci. Ma nouvelle robe, certainement.
Podoba mi się to. Skakuję sobie do domku, zwiedzam, oglądam, nie podoba mi się. Dobra, teraz tu. Hop, no. Dobrze, jest tu coś ciekawego. Spokojnie, tu gdzieś jest dzwon alarmowy. Ale tu są okna zamknięte. A tu jest. Tylko takie samo likwidowanie tych dzwonów wydaje się takie dziwne. Interakcja. Nie użyjesz wytrychu, nie posiadając umiejętności uczeń ślusarza. Przepraszam bardzo, ale umiejętność uczeń ślusarza to ja chyba pamiętam, posiadam już tą umiejętność.
Rien de compliqué, on veut juste se faire entendre.
Nie będę się kłócił. Słuchajcie, są tu gdzieś otwarte okna, bo tutaj widzę dwa dzwony. Aha, tu jest ten dzwon. <laughs> To mi się podoba. W takich salonach dzwon. <clears throat> No może takie wtedy były zwyczaje. Dobra, tu bym wyszedł. Zaraz, patrzmy, bo może gdzie wisi na suficie dzwon. Nie, tu nie ma. Nie ma tu jakichś okienek otwartych. A jest, dobrze. Nie, szefie, nie o to chodziło. Muszę uważać na tego Arno, bo on wykonuje takie niekontrolowane ruchy.
On en a assez d'être traités comme des moines.
No i gdzie ten dzwon? A jest.
Aha, nie dokończyłem chyba swojej poprzedniej misji, że w Assassinie Black Flag dzwon ten służył do powiadamiania strażników o niebezpieczeństwie związane, związane z atakiem, czy z tam skradaniem się do strefy zabronionej. A tutaj te dzwony są, widzę, takie tylko do, właściwie do takiego zbierania i do niczego więcej. Jeszcze tu jest jakiś dzwon alarmowy? Przecież już chyba wszystko. Gdzie ten dzwon alarmowy jest? Na tym obszarze. Ja bym powiedział w tym mieście, bo na tym obszarze to ja już nie widzę. Wiecie co? Zaznaczyłem sobie tą kokardkę. Nie tak. O tak. sto czterdzieści, sto czterdzieści cztery metry. Tu mamy skrzynię. A niech się bodną z tą aplikacją. Ludu francuski, rozstąpić się, pan idzie. Nie wiem, czy wiecie, czemu we Francji rozpoczęła się rewolucja. No bo podobno zaczęło brakować w sklepach ciepłego pieczywa. No i Francuzi bardzo uwrażliwieni byli na tym punkcie. No i dlatego wszczęli rewolucję. Tak słyszałem, to nie jest żart. Dobra, je-, gdzie ta kokardka? A jest. Czyli tym razem będę się musiał najpierw drapać, a później spuścić z liny. No. Co jest? No i gdzie ona jest? Co się z nią stało? Nie widzę tej kokardy. A jest. Dobra, ona była z boku. A tutaj jakaś misja, prawda? W trybie wielo... O, w trybie współpracy. Poziom trudności dwa. Graczy minimum dwóch. No dobrze, ale to chyba w trybie publicznym, prawda?
C'est un spectacle plaisant que celui de la brune. Soit, restons-en là, voulez-vous?
O, znowu tam ktoś ucieka. Powalić te, pewnie tego łobuza. Powalimy go, powalimy go. No i co? No powaliłem, ale myślałem, że dostanę jakie pieniądze za to. Dobra, popatrzmy na mapę. Gdzie ja jestem? A gdzie jest misja główna? Tutaj? Dobrze, to najpierw się udamy może... A tu jest szybka podróż, tak? Tak? Tak jest. Tak jest, szybka podróż. Moja, moja chyba pierwsza szybka podróż. Szybka podróż, tylko długie ładowanie. <laughs> To jedno z drugim nie współgra. Ładuj się, ładuj się, ładuj się, bo czas upływa. No i co ja mam zrobić? Skok na główkę, tak? Hop! A ten jegomość? Co, do likwidacji? <laughs> Żeby chociaż miał trochę kasy. No pięć franków. Amunicję miał za to. Dobra. Wyskakuj stamtąd. Ach, zabójstwo z powietrza. Asasyn nowicjusz. Czapka frygijska. Trzy funty. Lekarstwo zapełnione. Ja dziękuję.
W jednym z poprzednich odcinków tutaj miałem za zadanie ukraść trzy głowy dla Madame Tissot. Niestety nie udało mi się. A nie udało mi się dlatego, że zachowanie strażników było takie, jakby oni cały czas stali i wyczeki-, wyczekiwali na mnie. Także ja ledwo się ino pokazałem w tłumie, to od razu byłem atakowany przez strażników. Tak jak mówię, stali i czekali na mnie chyba. Dobra, podążamy do misji głównej. Sekwencja trzecia, wspomnienie pierwsze. No to dobra. Dosyć już wędrowałem po tym mieście.
What's the mission?
The mission is get your arse in position. Don't ask questions, piss pot.
I live to serve.
Poziom trudności misji. Liczba diamentów. Im jest ich więcej, tym trudniejsze zadanie i silniejsi przeciwnicy. Poziom gracza również przedstawiany w diamentach. Im ich więcej, tym jest on wyższy. No dobrze, no wydaje mi się to chyba oczywisty. Ile ja mam diamentów? Dwa. <laughs> No. Zabójstwa za osłony. Zabij strażników i uszkodź dzwon. No, no, no. Jak myślicie? Oczywiście najpierw wzrok orła, czyli trzech strażników. Może najpierw skoczę tam, prawda? Dobra. Teraz siedź tam i się nie ruszaj.
No, powiem szczerze, że to zbyt zadanie nie jest łatwe. Dzwon sabotuje. Przeprowadzę sabotaż na samym końcu. Jak sobie wyeliminuję tych strażników. No ale jak się za nich wziąć? Jak uważacie? Ci, ci strażnicy są niesamowici. Ledwo wyskoczyłem i już mnie zauważyli. No to jak ja się tu mam ruszyć? No i co? Jestem tutaj i co dalej mam zrobić? Tamten patrzy po prawej stronie gdzieś tam, kurczę, do jakiejś dziury.
What? That's odd.
That's Corrige-le, Maurice.
Eee, nie udało się.
Alerte! Appelez vite la garde! Quelqu'un a été tué!
No i co? <laughs> Zrobiłem to po swojemu. No chwileczkę, ale ja jeszcze chciałem opróżnić ich kieszenie.
Lord Guillaume de Roussel has generously agreed to our price of forty percent.
Nie mam prawa?
An act of desperation. What about the priest?
He'll come around.
<laughs> Your confidence is infectious, Sivert. My boys will have the wagon ready.
Here are the details. Make sure it goes smoothly.
Of course. Make sure that it goes smoothly, cretin. When have I...
These bastards always have bodyguards. Well... Next time, do that before he starts screaming.
Why do we hang about here when Sivert still lives? He killed Monsieur de la Serre.
Patience. Sivert's not the target. Not today. Come on. Council's waiting for our report.
Zaraz, niech opróżnię wszystkie kieszenie.
E, naciśnij cztery, aby wybrać bombę dymną. Po wyposażeniu się w nią naciśnij F, aby rzucić. Bomby dymne przesłaniają pole widzenia. Dobrze, dobrze.
I'll make you suffer for that! Huh? Dirty piker.
Jeszcze jeden się ostał? Dobra, opróżniam kieszenie. Niech się czasem akcja nie przerwie.
Cassez les portes! Brisez les vitres! Ah, c'est fini pour toi, mon ami!
Niech się dzieje co chce, ale ja opróżniam kieszenie. Dobra, gdzie on uciekł? Ten dupek.
I'll sacrifice you, maggot! Found you! Bloody hell, don't lose him!
No, chłopie! Skakaj! Kurde, ja naciskam, żeby on skakał, a on się kryje. No i co? No i dobrze, wspiąłem się tak wysoko, ciekawe co ja teraz zrobię. On mi ucieka, czy tak sobie idzie spacerkiem? Co?